Szkoła Wyższa imienia Pawła Włodkowica w Płocku zainaugurowała jubileuszowy 30. rok akademicki. Była to także okazja do spotkania po ubiegłorocznej przerwie spowodowanej pandemią COVID-19 z przyjaciółmi uczelni. Mam nadzieję, że ten rok będzie lepszy od ostatniego, mówił rektor uczelni.
Czeka nas wiele wyzwań, dlatego że musimy pewne rzeczy ponadrabiać w okresie minionym, które były, a wynikały one troszkę z pandemii. Ale nie chciałbym tragizować, dlatego że udało nam się zrealizować wszystkie zadania, wszystkie zamierzenia. Stąd będziemy się starać sprostać tym wszystkim wyzwaniom, które przed nami stoją. Jest to kolejny rok akademicki, który wymaga też zmian, modernizacji. Cały czas staramy się po prostu nadążać i nawet z wiedzą przekazywaną. Mobilizujemy pracowników do podejmowania nowych wyzwań, dlatego że ten świat się strasznie zmienia.
Podczas inauguracji odznaczono przyjaciół uczelni medalem Pawła Włodkowica. Rektor uczelni odznaczył absolwentkę uczelni Iwonę Kuczyńską, a także Romana Siemiątkowskiego, wiceprezydenta Płocka oraz księdza doktora Marka Jarosza, rektora WSD, najstarszej wyższej uczelni w Płocku.
Przede wszystkim jestem wdzięczny panu rektorowi za to, że w tej rzeczywistości bardzo dynamicznej umiemy wspólnie po prostu egzystować obok siebie, nie tylko na zasadzie nie szkodzimy sobie, ale w wielu obszarach, w tych, w których możemy, po prostu współpracujemy. Myślę, że najważniejsze jest tak naprawdę w tym wszystkim spotkanie, pełne, prawdziwe spotkanie ludzi. I z tych zwykłych spotkań, takich czysto ludzkich, wypływają wtedy dobre jakieś plany, intencje, pomysły, no i później ich realizacja.
Prezydent miasta Płocka, rektora uczelni Zbigniewa Kruszewskiego odznaczył najwyższym wyróżnieniem dla zasłużonych płocczan medalem Laude Probus. Najlepszym absolwentom wręczono nagrody, m.in. prezydenta miasta Płocka, a także uczelni za najlepsze prace. Inauguracja nowego roku akademickiego to także okazja do życzeń. Miejmy nadzieję, że to będzie normalny rok bez pandemii, zaznacza poseł Elżbieta Gapińska.
Ta uczelnia 30 lat nierozerwalnie związana z Płockiem. Wykształciła 40 tysięcy przyszłych absolwentów. Wielu z nich pracuje w Płocku albo na północnym Mazowszu, ale szerzej także w Polsce. Jest to uczelnia, która naprawdę działa dobrze, prężnie. Jest wiele organizacji studenckich, kół zainteresowań, także życzę uczelni tego dalszego rozwoju. Życzę tego, żeby rzeczywiście nie było takiego lockdownu jak w ubiegłym roku, bo powiem szczerze, prowadzenie zajęć przez internet jest dość trudne. A poza tym traci się też tą funkcję społeczną, bo przecież wiemy, że Studia to jest taki najpiękniejszy czas, kiedy studenci się spotykają, rozmawiają. Ten taki ferment intelektualny, który się z tego rodzi, też powoduje na przykład to, że powstają ciekawe prace potem dyplomowe, że są ciekawe różne zjawiska się bada w kołach zainteresowań, natomiast jak tego brakuje, to jest na pewno gorzej. Także wszystkiego dobrego dla tej uczelni. Mam nadzieję, że spotkamy się za rok, także w realu, a nie w internecie.
Wykład inauguracyjny wygłosił pułkownik profesor Marek Wrzosek, który mówił o cyberbezpieczeństwie nowego świata. Na koniec tradycyjnie zabrzmiało Gaudeamus Igitur.
Oczywiście życzę wszystkim wszystkiego najlepszego. Dużo jakby zapału, energii do pracy, ale no jesteśmy też w pewnych zagrożeniach, więc to hasło życzę ci zdrowia przestało być hasłem. Jest to coś bardzo realnego, namacalnego. Dawniej myśleliśmy, że tylko no, to dotyczy to zdrowia osób starszych. Dzisiaj dotyczy też to tych młodych. A więc na pewno wszystkim życzę dużo zdrowia i dużo takiego ludzkiego, zwykłego szczęścia, bo od tego też bardzo, bardzo wiele zależy, gdzie się człowiek znajdzie i czy będzie miał to łódź szczęścia, czy nie.
Tym samym rok akademicki 2021-2022 w Szkole Wyższej imienia Pawła Włodkowica w Płocku rozpoczął się na dobre.